Już Megaboxa, jak w- zobaczyliście. Miałem jutro, ale wbiłem szesnaście tysięcy pucharków. Jutro może na żywo nagramy. Nie wiem, no. Nie wiem, jeszcze jutro co mam w planach. Może nawet nie nagram, ale jeszcze nie wiem. Dobrze, otwórzmy sobie Megaboxa. Czary Mary wylatuje z mój stary. Bum. Kurde, ajajaj. Mamy punkty do M. Cyk. Do Grifa w ogóle. Jest nowy, bo trafiłem go wczoraj. Tutaj mam do Bibi trzydzieści, trzydzieści pięć, pięćdziesiąt dwa w ogóle.
Widzicie, on ma jakiegoś farta. Trafił Grifa i Tarę.
No nie ma bonusika. No i tak jak widzicie, mam czterdzieści postaci, no. Z klubie nie jestem ym, najlepszy. No tutaj jestem na szesnastym, tutaj siostra Modric się nazywa. Wbijajcie też, macie tutaj, ma takie postacie, ma legendarną w ogóle. Jest jeszcze taka siostra, która się nazywa Domcia. Domcia i ona i ma Edgara w ogóle, ja, ja nie mam ani w ogóle.
Ani ja.
Tutaj jest ta Domcia, o, zobaczcie. Ona trafiła Edgara niedawno i Belle właśnie wczoraj trafiła. Tara to już dawno miała, Mortiska też, bo właśnie wbiła.
Wczoraj.
No i tak naprawdę to chciałam tylko tyle powiedzieć i siemano. No i pa pa. Trzymajcie się. Do do jutra tak naprawdę, no.